Tak?
Woda masakra. Trójka jest ok.
Co dzisiaj mamy?
Siemanko.
Czwartek.
Dzisiaj mamy czwartek, dzień loda. Ale najważniejsze, dzisiaj mamy gościa.
Gościa mamy. Sebastiana. Jest dwóch Sebastianów dzisiaj na, na robocie.
Witam, witam serdecznie.
Seba i Seba dzisiaj na robocie.
Sebiksy.
S S i S S.
I po co przyjechałeś do nas, powiedz.
Zobaczyć, jak wychodzi robota, czy to rzeczywiście tak ładnie wygląda w realu, jak na YouTubie.
No i co myślisz?
Że zajebiście. Zajebista robota, jak ktoś potrzebuje w okolicach Malvern yy, dobrego budowlańca, dobrych budowlańców, to bardzo polecam.
<laughs>
Robota pierwsza klasa. Robota pierwsza klasa.
I co?
Nie no, powiedz prawdę.
Płytki, płytki idealnie położone i wszystko, wszystko ładnie zgrane. Jak ktoś ma nawet O C D, to też może, też może, yy, może wytrzymać i może yy, ich przyjąć do swojego domu.
Wytrzymać. Z tym, że musisz nie pochodzić z kraju na py.
<laughs> już, już koniec, już bez sensu było nasze reklamowanie.
<laughs> Także.
Dobra, co robimy, Marek, dzisiaj? Jaki jest plan?
Dzisiaj plan e, zamontować te drzwi przesuwne, co tam widzieliście. E, za kiblem z tyłu niestety kanalizacja wychodzi przez łazienkę nad podłogą, więc ładnego boksika trzeba zrobić.
Wannę bym chciał.
Obrobić to, żeby tego nie było widać. Brzydkich rur. I
Teraz się ci włączył?
o.
<laughs> Tak.
I czego Sebastian wam nie powiedział, Sebastian gość, to, że przyjechał nam zrobić intro, czy też outro, czy cokolwiek to będzie. Jakiś fajny filmik nam tu pokręci, bo to jest jednak człowiek profesjonalista, a nie to, co my robimy, także zobaczycie już niedługo jakiś tam jego, jego,
No, nam to.
Wypociny.
jego twórczość.
Wypociny.
Także idziemy na górę teraz robić.
Au.
Au.
Dzień doberek, cześć, mamy piątek. Piątek rano, podjechałem pod Screwfix, pod sklep kupić parę kształtek, które są mi potrzebne na dzisiaj. Dosyć ciulato się dziś czuję. Jakaś infekcja mnie złapała, chyba zatoki. Czuję się, jakbym miał zdechnąć zaraz. No niestety trzeba robić, termin ciśnie. A ludzie chcą mieć łazienkę skończoną. No i co? Trzeba jechać do roboty. Marek już też jedzie. I będziemy coś tam wam nagrywać, co tam robimy. Wczoraj był Seba, nas odwiedził, co już widzieliście. Jakiś tam filmik na nas składa profesjonalnie. Nie to, co ja zrobiłem na początku, to intro. Chociaż też się ludziom ponoć podoba. Moje intro, które składałem na prędce.
I tyle. A, temat, kurna, który wczoraj na TikToku poruszyłem i bardzo dużo ludzi tam komentuje. Temat roboty w Anglii. Ponoć, że Anglia się skończyła i nie ma już roboty do nas tutaj. I tak się zastanawiam, o co chodzi tym ludziom, którzy mówią, że tutaj nie ma roboty i że nie idzie zarobić. To już w ogóle. My z Marem, ten rok to jest chyba jeden z najlepszych, jeśli chodzi o roboty, o to, ile przybywa nam klientów i ludzi, których się py-, py-, którzy się pytają o wyceny. My nie mamy czasu tych wycen robić nawet. Mamy już, nie wiem, kilka robót, kurna, co, co normalnie ludzie czekają na wyceny od nas. Czek, sorry za dźwięk, ale mi się czujnik cofania zepsuł. Czekają na wyceny od nas, a my nie mamy czasu tych wycen zrobić, bo po pierwsze wiecznie w robocie, po drugie potem z dziećmi czas. No i nie ma kiedy. Trzeba by w robocie robić, teraz Marek by musiał robić wycenę, jak ja kurna z łazienkę będę kończył. Także jak ktoś jest z Anglii, to dajcie znać w komentarzach, czy naprawdę się ta Anglia skończyła. Bo mi się wydaje, że coraz lepiej się tutaj robi na tym rynku. No ale niektóre paprochy mówią, że się nie robi lepiej, że jest gorzej, że trzeba rezygnować z budowlanki, robić coś innego. Takie farmazony tego typu, jak to Tiger Bonzo mówi. Dobra, lecę do roboty, szkoda rozkminiać. Au! Dobra, już na robocie wannę chcemy ustawić, ale patrzcie się, się rusza. Się okazało, że syfon pod wanną wystaje za nisko, trzeba znaleźć taki inny shallow, żeby, żeby nie dotykał podłogi. No tutaj to tak wygląda, to już widzieliście. <clears throat> Tam jeszcze ten boksik trzeba zrobić. Marek pojechał tego, tego syfonu szukać. A, tutaj też fajna rzecz. Tam dość... Czekajcie. Widzicie? Tam Marek śrubki wkręcał, a tam mu kapkę zeszło i po prawej stronie skręcił zamiast na środku. No i teraz rolki nie chodzą. Trzeba będzie dziurkę tu wycinać i tą śrubkę wykręcić. Tak to wygląda. Znaczy się mamy materiał, bo już mu nagrywałem od rana. Przed chwilą nagrałem, że po to pojechałeś. Taki syfon potrzebny.
Wanna wolno stojąca i taki standardowy syfon niestety w wannie nie pasuje, więc musieliśmy pojechać po...
Taki z jelitkiem. Jest tak robi.
Było widać, jak się ruszam?
Burczy czy tylko dmuchasz?
Burczę i dmucham.
Mhm.
Jelitka jest. Nie wiem, czy będzie działać.
To już tu ładnie, tu już używają. Tam już używają. Tu już używają. To do, to do podłączenia.
A to zaraz będą używać.
Zaraz będą używać. Mamy tylko do poprawienia farby jeszcze, bo w niektórych miejscach nam farba przebija. Także jeszcze troszkę umalować ściany.
Porę pierdóły.
Tam założyć y, przelew do wanny, ale to musimy dopiero jak wanna będzie już na gotowo osadzona. To jest gotowe. No, no i zabawa z drzwiami, nie? Jeszcze tu drzwi powiesić, zobaczyć jak jeżdżą. Niestety jakiś fachowiec tu o imieniu.
Też już to nagrałem.
To też mówi, że nie mamy materiału, nic nie nagrane jest, a...
Nie wierzysz na mnie?
Staram się cokolwiek nagrać, żeby wam pokazać, co robimy, bo Seba powiedział przed chwilą, że nie mamy w ogóle materiału, więc chcę wam wszystko pokazać, co robimy, jak robimy.
Mamy oprócz, mamy wszystko oprócz materiału.
Co... co... Aha, czyli mamy wszystko nagrane oprócz, oprócz materiału. No i...
<laughs> I mamy mikrofony, których nie używamy i ciula to nas słychać na filmie.
No i... No, niestety wiecie, jak to jest na budowach.
Tu. Tu leżą mikrofony.
Nie zawsze te mikrofony jest pod ręką, żeby je założyć.
No, w ogóle nie są pod ręką. <laughs>
No, zawsze gdzieś tam są, ale ostatnio na przykład nagrywaliśmy na zewnątrz, te mikrofony były tu, także żeby to rozpakować, podłączyć, też zawsze kilka minut ucieka.
Trzeba się spiąć, Marek, i to zrobić.
Dobra, bo musimy tę łazienkę dzisiaj kończyć, silikony. E, tu jeszcze nie wiem, czy Sebastian wam pokazywał. Za, za kibelkiem taką półeczkę zrobić tylko z tych płytek podłogowych. Taki tylko, żeby to zakryć trochę, żeby to ładniejsze było.
Tego typu.
<clears throat> A żeby w razie czego kiedyś tam można było to wyciągnąć też. To poprawić. Tu jest. Seba jest busy. Nic tylko na TikToku siedzi całymi dniami, także.
No, teraz.
Ale grzejnik zamontowany. Elektrycy tylko muszą powkładać światła do środka, pozakładać bezele, czy tam, nie wiem jak się to nazywa po polsku. Jak się nazywają te nakładki na lampy, dajcie znać. Takie plastikowe w kolorze.
Nakładki na lampy.
Nakładki na lampy. No. I tyle. A, no i silikon koło okna. Tu chyba już Sebastian kolki porobił.
No, tu trzeba zrobić folg jeszcze. Górą. Tam trzeba poprawić.
Tu trzeba poprawić jakieś koleczki, bo to widać aż z daleka.
A to musi przestać.
Tam obmalować. Jakieś takie poprawki, niepoprawki. Tam trzeba zrobić z góry na dół jeszcze, bo taśma nawet jeszcze została. No i później te drzwi zamontować, futryny przemalować. I później będziemy się brali za korytarz. To wyplastrować. Bądź twoja wola. Sebastian ogląda Mirka. Mirek ma na imię? Sebastian niestety no, pracą się dzisiaj nie zbrudzi, tylko TikTokiem.
Patrzcie się. Chcą te drzwi wsadzić z powrotem tutaj do łazienki. Tylko one będą się chować teraz do ściany tam. Gdzie trzeba tutaj na nowy zamek wywiercić, bo tam po starym zamku no to nie pasuje to w ogóle. To trzeba będzie wypchać jakimś tym woodfillerem, wyszlifować, już to nie będzie wyglądało ładnie. Tu z tej strony po zawiasach wycięte. Też to trzeba będzie zapchać woodfillerem, też to będzie z dupy wyglądało. Dlaczego, Marek, oni nie kupią sobie nowych drzwi? Jak myślisz? Hmm?
Bo nie są urodzeni.
Nie są urodzeni?
No.
Co to znaczy?
Jak człowiek nie jest urodzony, to jest jaki?
Nie wiem. Martwy?
Wysrany.
Aha, wysrani są.
I teraz to, ale teraz też musisz wytłumaczyć, co to znaczy.
Po wiślańsku. Po wiślańsku wysrany to jest taki, co jest yy, nie chciwy, tylko jak... Nie wiem, jak... Skąpy, o. Tego słowa mi brakowało. Tutaj wanienka już założona. Wody napuszczone. Marek się będzie mył zaraz.
Kuchnia na dole za, nie wiem, piętnaście dwadzieścia tysięcy funtów założona.
No. Ale drzwi do łazienki stare wiatra.
Ale, ale w domu, ale w domu drzwi zostają wszędzie lata siedemdziesiąte. Wszystko wyremontowane, odmalowane, no drzwi zostają jakie są. A to nic no. Tak chcą, tak zrobimy.
Tego typu.
Jak to mówi ten mechanik.
Mam to.
Mam to.
No. Nowy sezon ruszył teraz. Także jest co oglądać.
Tak? No co oni sezon robią z tego?
No. Jak? Już to masz? Wypłytkowane?
No, tylko postawię taką płyteczkę.
Hmm.
Tutaj zaraz.
Mhm. Tego typu. Na listwę jeszcze trzeba. Możesz już ją dociętą, czy nie? Na niej siedzisz. Człowieku. Patera. Może być mało tego silikonu. Wiesz, o co chodzi? Skąd ty, Marek, tak się znasz na tej budowlance, że to trzeba tak robić?
No, silikonu trzeba dużo używać i raczej zawsze jest pewność, że, że będzie ok.
A płytkować gdzie się nauczyłeś?
Nie uczyłem się w ogóle.
I co, robisz to tak po prostu bez uczenia?
To jest tak jak niektórzy z rodzicami grają w gry, to tak jak od dziecka chodziłem z tatą na roboty płytkowe.
No. Tyś chodził na roboty, no.
No się zapytaj Michała,
Tyś chodził na roboty.
żeście są kolegami na tym, na...
No się zapytam. Marek chodził na roboty.
Aś to tą fifrą. Od tego, a idź pan.
Fajnie? Fajnie zrobiłem? Ładnie? Jej, to będzie piękne.
No. Przepiękne. Dobra, tyle. Dobra, jednak kurczę, trzeba było przyjechać.
Pomysł z nowymi drzwiami zwyciężył.
No.
Kto to widział? Stary, ja teraz za...
Zazyla.
Daj to na ziemię.
Zmieści się?
Tak, to jest wielki pan. Tam tylko...
Żeby się nie przewróciły, nie?
Ale.
Jak będziesz jeździł jak szatan, to to zaraz się przewróci, patrz.
Ja nie jak szatan, do tego zaczniemy.
No nie, w ogóle.
Tam jeszcze takie zdjęcie, żeby klienci widzieli ten. Znaczy klienci w sensie, żeby... Żeby Williamek w środku wiedział, za co on kasuje.
Masz, myśli. Masz.
Thank you. Idziemy.
Dobra.
Idziemy płacić.
Jademy płacić i idziemy płacić i idziemy sobie zjeść, co? Nie?
Czemu sa zjaś?
Jedziemy z Markiem na lunch i zobaczcie, tak się jeździ w Anglii. Lusterka poskładane i se jedzie dziadek na wyjebce. A co tam będzie się patrzył w lusterka, nie?
On do przodu jedzie, a nie do tyłu.
Proste.
Nie? Jedno i drugie. Widzisz to prawe lusterko też?
Ja widzę, widzę. Obydwa złożone. Co sobie dzisiaj zjemy, Marek?
Coś na szybko.
<clears throat> Ja tego kurczaka pikantnego sobie wezmę. Tak to widzę. Wróciliśmy już z lunchu. Marek silikonuje koło brodzika. Ja już założyłem drzwi. Tutaj nowe. Tak tutaj pasują ładnie. Trzeba je tylko obrobić teraz dookoła i założyć zamek. Tak, Marku?
Yy, mam coś do powiedzenia.
Co masz do powiedzenia?
Mam smutną wiadomość, bo to już jest jeden z ostatnich naszych odcinków na YouTubie, bo Anglia się kończy. Nie ma roboty. Yy, prawdopodobnie pójdę jeździć do jakiegoś kuriera, rozwozić parcele. A te wiadomości dotarły do nas, do Sebastiana, dzisiaj do mnie rano z TikToka. Także jest mi bardzo przykro.
Że Anglia się kończy?
Anglia się kończy, przez co nie będziemy mieli pracy, przez co będziemy musieli zamknąć ten kanał.
I biedować.
I
Jeszcze bardziej niż teraz biedujemy.
no i trzeba będzie iść na benefity, bo nic innego nie umiem robić, tylko silikony. Chyba że na chirurga plastycznego bym poszedł.
O. To ja mogę być pomocnikiem twoim, jak chcesz. Ja będę ten silikon mieszał.
Nie wiem, czy ty się, nie, ty się boisz takich rzeczy, nie?
Ciotka łazi na dole. Dobra. Trzeba robić z drzwiami. Dało się nowe drzwi założyć. Uzbroiłem je, klameczkę założyłem. Wszystko bardzo ładnie wyszło. To tutaj. Tutaj klameczka z tej strony. Tutaj wcięcie na futrynie. Nawet się to fajnie zamyka. Czekajcie.
O, czekaj. Możemy teraz... O. Tu oczywiście jeszcze pójdą listwy, które będą te drzwi wprowadzały idealnie w, do tego zamka, gdzie się ma zapinać. No ale to jeszcze musimy wszystko doheblować i, i poprzykręcać, poprzyklejać. Jeszcze troszkę roboty z tymi drzwiami mi zostało na dzisiaj. Marek na razie musiał chwilę pojechać, zaraz wróci. Maluję tutaj jeszcze raz, bo to troszkę przebija. Maluję jeszcze raz w tych miejscach, gdzie trzeba. No i tyle. W wannie woda napuszczona. Wszystko działa. Boksika już widzieliście chyba. Jak nie widzieliście, to zaraz wam pokażę. Tak to wyszło. Rura schowana. Wygląda to petarda. Petarda. Au. To cię muszę nagrać tak.
Ty to musisz nagrać jeszcze, że jak sobie narzędzia pakujesz.
Dlaczego?
Żebyś sobie odpływ w domu zrobił. Żeby ci woda do pralki się nie cofała. Chyba, że już zapomniałeś.
Już mam zapakowane, nie?
A kształtki?
Już chcę kupił kształtki.
Aha. Tego typu.
Wszystko mam kupione, już spakowane. Że dzisiaj będę robił z tym. <clears throat> No.
Dzisiaj?
A kiedy?
Przepięknie to tu.
Chcesz się pożegnać z milionami widzów?
Miliony subskryberów.
Przybywa ich coraz więcej, także no.
Dziękujemy, że z nami jesteście. Coraz więcej nas jest. Coraz więcej nas działa na tym kanale. Na tej kanali. Także dzięki, że oglądacie, że lajkujecie, że piszecie komentarze. Wiele to do nas znaczy. Nie podłamujemy się, widząc, ile ludzi pisze komentarze.
<clears throat> Dobra.
No i co jeszcze?
Nic, co idę do góry jeszcze pokazać, co tam zrobione i <clears throat> machnione.
Seba idzie na górę, pokażę wam, co tam było szarpnięte.
Dobra, idziemy. O, tu jeszcze trzeba by płyt, płytkować kuchnię. Tu, tu i tu. Ale to już następna robota jest. <clears throat> A dzisiaj w końcu się udało te drzwi założyć do łazienki. Przesuwne. Tak to wygląda. Tak się otwierają. No i łazieneczka. Tak to wyszło. Myślę, że klasa. Jak słyszeliście na początku filmu, Seba tutaj był, zobaczył. Osoba zupełnie postronna, także nie, że nam się podlizuje, tylko powiedział, że jest zrobiona zarąbiście. <clears throat> Także jesteśmy zadowoleni. Właściciele też są zadowoleni. Trzeba tylko pozbierać graty, zamknąć okno. To co, nie robisz tego silikonu jeszcze dzisiaj, Marek?
Nie.
Nie robisz, dobra. To tego typu.
Tego typu jeszcze tu resztę. Właśnie trzeba.
Dobra, kończymy.
Pół
Pozdrawiamy. Au.